Cześć kochani, witam Was, witam Ciebie. Jeżeli zadajesz sobie takie pytanie, czy jest jakiś sposób na to, żeby przestać się bać? Czy Ty możesz w jakiś sposób przestać się bać, obawiać, zrobić coś, co z jednej strony chcesz zrobić, a z drugiej strony jest to na jakieś wątpliwości, znaków zapytania, obawa, jak to będzie, jak zareagują inne osoby, czy mi to w ogóle wyjdzie, dlaczego ja nie mogę być taka odważna jak inne osoby, że wydaje się, że one po prostu idą i robią to, a ja taka nie jestem, bo ja się boję i nie mam w sobie tyle odwagi. Więc jeżeli to są rzeczy, które czujesz, że dotyczą Ciebie, albo jest taka osoba, którą znasz, jakaś Tobie bliska koleżanka, przyjaciółka i rozmawiacie właśnie na temat tego, że po prostu boi się ktoś podjąć jakieś konkretne działania, to możesz oznaczyć tę osobę i może właśnie w tym live'ie znajdzie dla siebie podpowiedź, czy istnieje sposób na to, żeby przestać się bać. W tym live'ie podzielę się swoimi doświadczeniami, takimi moimi momentami aha, które przeżyłam dzięki różnym szkoleniom, warsztatom, a też tym, co robię aktualnie, żeby móc przestać się bać. No zaraz właśnie sobie o tym pogadamy, więc jeśli temat dotyczy Ciebie, koniecznie słuchaj dalej i koniecznie oznacz osobę, której chcesz pomóc, wesprzeć ją w tym, żeby mogła sobie ten swój strach w jakiś sposób oswoić. No i dobra, słuchajcie, pierwsze w ogóle pytanie, czy można przestać się bać? Czy to jest tak, że jedni ludzie w ogóle, nie wiem, nie mają w sobie poczucia takiego strachu, lęku, obawy, są zawsze odważni i idą do przodu, a inna grupa ludzi właśnie się boi, obawia, czuje się niepewnie, brak im odwagi. Czy to tak jest? Powiem Wam szczerze, że ja jeszcze jakiś czas temu właśnie tak myślałam, że są osoby, które są po prostu takie odważne, że nie boją się różnych rzeczy, tylko czują, że coś chcą, jest zadanie do zrobienia, robią to i na przykład, nie wiem, podejmują nowe jakieś tam biznesy, uczą się nowych umiejętności, robią rzeczy, których nigdy wcześniej w życiu nie robili, robią to pierwszy raz i po prostu lecą. Nie wiem, wchodzą na scenę i już. I wydawało mi się, że właśnie mają w sobie jakąś taki, nie wiem, dar odwagi i po prostu się nie boją. I moim wielkim zaskoczeniem było to, jak pamiętam, jak byłam na jakiś czas temu, chyba 2 lata temu, na takim szkoleniu i sobie siedziałam jako uczestnik. Ja jeszcze to było takie moje pierwsze szkolenie prowadzone przez amerykańskiego trenera, szkoleniowca, więc ja też na tym szkoleniu siedziałam taka trochę najeżona, że co oni mi tutaj Amerykańcy będą mówić, jakieś pewnie szkolenie klaskanko będzie. Okazało się, że to było dla mnie szkolenie bardzo przełomowe, więc tutaj już się odważyłam i wyszłam naprzeciw mojemu lękowi co do tego szkolenia, ale do czego zmierzam? Moim takim wielkim zaskoczeniem było to, jak ten trener, szkoleniowiec, który po prostu wymiatał na scenie, wymiatał w przekazywaniu treści, wymiatał w tym, jak wprowadzał w nas w różne ćwiczenia, które pomagały nam robić różne gdzieś tam przełomy w głowie. Jak ten trener i szkoleniowiec powiedział, ja też się boję. To nie jest tak, że ja się nie boję i że jest jeden mit wokół odwagi i strachu. Tym mitem jest to, że odwaga to jest robienie czegoś bez lęku, że jeżeli ktoś jest odważny, to po prostu znaczy, że nie czuje strachu, idzie i robi to. To jest mit. Tak naprawdę odwaga to jest to, że czujesz strach, czujesz obawę, czujesz niepewność, nie masz gwarancji powodzenia, co się wydarzy, jeżeli podejmiesz to konkretne działanie, a jednak robisz to. I tak naprawdę bez strachu nie byłoby odwagi, więc i strach, i odwaga, one są, jak się uzupełniają, jak nie wiem, jest czerń i biel, noc i dzień, więc jest odwaga i strach i musi być strach, żeby była odwaga. I to nie jest tak, że właśnie odwaga to jest działanie totalnie bez lęku, tylko taką wielką sztuką, jeżeli chcesz się rozwijać, iść do przodu, osiągać jakieś swoje kolejne cele, swoje sukcesy, to jakby zadaniem i sztuką jest to, żeby nauczyć się zarządzać tym swoim strachem. On będzie. Trzeba go sobie oswoić, zakumplować się z nim w pewnym sensie, że on po prostu jest i tego tak nie negować na zasadzie o Jezu, ja się boję, ja się boję i przez to, że ja się boję, to ja nic nie mogę zrobić, pewnie inni ludzie się nie boją, a ja się tak boję, że może się zdarzyć to, tamto i owamto. Tylko pogodzić się, że ten strach to jest towarzysz w ludzkim życiu każdego człowieka, tylko różni ludzie na różnym poziomie już ten strach sobie oswoili. Jeżeli ktoś jakby już na przykład od kilku lat zarządza tym swoim strachem, jest go świadomy i wypracował już swoje sposoby myślenia i techniki opanowywania tego strachu, to jeżeli ktoś robi to już właśnie od kilku lat, to możliwe, że on sobie z tym strachem poradzi na przykład w jeden dzień. A jeżeli już jest mistrzem w tym, no to możliwe, że wystarczy 5 minut, żeby głowę na dobre tory ustawić. Jeżeli jesteś na początku tej drogi, że chcesz właśnie zarządzać swoim strachem, wyjść mu gdzieś naprzeciw i się w nim nie zatracić, no to możliwe, że będziesz potrzebować kilku dni, tygodnia, może też właśnie takiego wsparcia od innych osób. Będziesz potrzebować więcej czasu i zasobów, żeby sobie ten strach okiełznać, ale możesz to zrobić, a jeżeli będziesz to robić, to w procesie tym przez miesiące i przez lata okaże się, że potrafisz szybciej i łatwiej właśnie tym strachem swoim zarządzać. I też takie powiedzenie, które bardzo mi się podoba, że właśnie odwaga to jest działanie pomimo strachu i pomimo tego, że nie masz gwarancji powodzenia. Bo co by to by była niby za odwaga, jakbyś od razu miała powiedziane, że tak, to wyjdzie ci super. Masz gwarantowany sukces na bank, wszystko pójdzie gładko. To jaka to odwaga? To nie jest wtedy odwaga, tylko po prostu zrobienie zadania, które zakłada gwarancję powodzenia. Tam zero odwagi. Tak naprawdę. Odwaga jest właśnie wtedy, kiedy działasz zasadą tak naprawdę bój się i rób. Więc tutaj ta pierwsza myśl, że każdy z nas ma swoje strachy, tylko kwestia jest tego, na ile się nauczył nimi zarządzać. I odwaga to nie jest właśnie działanie bez lęku, tylko działanie pomimo tego lęku. To, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to taki jeszcze wątek, jak ja sobie też układałam w głowie tą kwestię różnych strachów, które mnie blokowały i w jakimś stopniu nadal blokują. To jest też taka myśl do rodziców. Jeżeli masz dzieci, to być może to będzie też motywacja dla Ciebie. Usłyszałam kiedyś takie zdanie, że nie możesz mówić swoim dzieciom, że mogą być w życiu kim chcą, kim zapragną, kim czują, że chcą być, a samemu jako rodzic kierować się w życiu strachem i lękiem. Bo no, to jest prawda już dobrze znana, że dzieci bardziej patrzą, co my robimy, czują, jak się zachowujemy, niż kierują się tym, co im mówimy. Więc też jeżeli szukasz impulsu do tego, żeby się skonfrontować z tym strachem, to pomyśl sobie, że to jest nie tylko dla ciebie, ale też dla tych małych oczu, które na ciebie patrzą, a na pewno to też będzie miało znaczenie dla innych osób w twoim otoczeniu. Więc jeżeli chcesz mówić swoim dzieciom, że mogą odważnie sięgać po swoje marzenia, po swoje cele, mogą być w życiu tym, kim zamarzą, jeśli tak zdecydują, będą gotowi na tą pracę, żeby iść w tym kierunku, no to samemu dobrze by było swoim przykładem pokazywać, że to też jest możliwe. I jeszcze jedna taka myśl, która, takie myśli, takie hasła, które dla mnie są po prostu takim klikiem w głowie i aha, i być może też będą dla Ciebie. To jest jeszcze takie zdanie, że Twoim największym strachem i Twoją największą obawą powinien być lęk i obawa przed uleganiem wymówkom.
Nie lęk i obawa przed tym, że co się stanie, jak ja to zrobię, co inni pomyślą, jak ja to zrobię, co jak mi to super nie wyjdzie, co jak nie będzie to miało efektu, co jak to spowoduje coś tam, czyli mnożenie, nasza głowa bardzo często mnoży różne hipotezy, które tak naprawdę nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości. Te strachy żyją tylko w naszej głowie, a poza naszą głową ich nie ma. I jakby zadaj sobie też takie pytanie, ile z tych rzeczy, których się bałaś w ostatnim czasie, wydarzyło się w rzeczywistości? No z ogromnym prawdopodobieństwem większość tych rzeczy, których się bałaś czy bałeś, one się nie zmaterializowały, one są tylko w naszej głowie, więc twoim największym lękiem powinno być tak naprawdę nie lęk właśnie przed tym, co tam może się wydarzyć, co ktoś pomyśli i tak dalej, tylko lęk właśnie przed tą wymówkozą, bo jeżeli pójdziesz w tym kierunku, że poddasz się temu strachowi, to dochodzi się do takiego momentu, że się człowiek czołga i szarpie. Bo jeżeli gdzieś tam coś cię ciągnie w kierunku jakiegoś danego działania, a z drugiej strony ten lęk, jesteś w klatce tak naprawdę tego lęku, to może być takie poczucie właśnie zmęczenia, czołgania, frustracji i jakby który ból tak jakby wybierasz. Czy wybierasz ból właśnie tej takiej stagnacji i wymówek i tego takiego potem samobiczowania się, czy wybierasz ból tego, że trzeba się przełamać? Krążył taki fajny tekst w internecie, na 100% nie umiem go zacytować, ale bardzo mi się spodobało, że tam było coś w stylu, och jej, nie przypomnę sobie całości, ale na zasadzie, że ciężko jest być samotną osobą, ciężko jest być w małżeństwie, ciężko jest, nie wiem, zdrowo się odżywiać, a ciężko jest też, kiedy jesz sam syf i źle się czujesz. Ciężko jest, no nie pamiętam już tych analogii, ale mam nadzieję, że dałam radę oddać sens. I wybierz swoje ciężko. I tu jest jakby ta analogia, że ciężko jest wiecznie się bać, wiecznie się poddawać wymówkom, wiecznie tylko obserwować, jak inni realizują swoje cele, a samemu się czołgać. To jest ciężko. Ciężko jest, ja nie mówię, że nie, przełamać się z jakimiś swoimi lękami, mieć taką samodyscyplinę, żeby nie tylko mieć początkowy entuzjazm, dobra, zrobię to, jednak się przełamię, zrobię to, a mija kilka dni, o kurde, jednak ciężko, tak? Jednak ktoś mi coś powiedział przykrego i mnie to przygasza. To też jest ciężko, ale wybierz swoje ciężko, które ciężko wybierasz. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Czy jeszcze coś chciałam powiedzieć? Moment, jeszcze coś chciałam powiedzieć, zerknę na moje notatki.
A, wiem, co chciałam powiedzieć jeszcze. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że właśnie co czeka po tej drugiej stronie strachu. Może opowiem Wam też jeszcze taką historię. Jakby jeden z moich takich przełomowych momentów w życiu w konfrontacji z moimi strachami. Jednym z takich momentów, w sumie powiem Wam dwa. Jeden moment był taki, kiedy czułam właśnie, że się czołgam. Naprawdę czułam, że się czołgam, że mnożę w mojej głowie różne strachy, wątpliwości, że szukam tylko tak jakby moja głowa szuka potwierdzeń na moje niepowodzenia. Taka sama spełniająca się przepowiednia, bo myślałam tylko o tym, co mi się jakby nie udaje, a w jakim kierunku chcę iść, a nie zauważałam takich jakichś małych sukcesów w procesie pójścia do przodu. I był taki moment, że tak się czołgając na Facebooku zobaczyłam live dziewczyny, która jest mamą dwójki dzieci, tak samo jak ja, Kasi. I Kasia opowiadała na tym live'ie o tym, w jaki sposób buduje swój domowy biznes w network marketingu, że robi to z sukcesami przy dzieciach. Ja jej nie znałam osobiście. I raczej to nie było w moim stylu, żeby pisać do kogoś, kogo nie znam, z jakąś prośbą jakąkolwiek, czy żeby o coś dopytać, a już na pewno nie, żeby chcieć rozmawiać o ewentualnym podjęciu współpracy. Ja zawsze byłam takim skrytoczytaczem, skrytopodglądaczem, jeśli jacyś ludzie, jakieś treści, nie wiem, blogerzy, influencerzy, no ktokolwiek gdzieś tam mnie inspirował, ja nigdy nie zostawiłam po sobie śladu, żeby coś skomentować, nigdy do takich osób nie pisałam, a tutaj właśnie dla mnie to był taki akt na zasadzie bój się i rób, robię to, takiej odwagi, żeby się przełamać, bo wiem, że właśnie i to, co chcę tutaj z tą myślą przekazać, że po drugiej stronie strachu tak naprawdę jest to, czego pragniesz. Bardzo często to, czego najbardziej się boisz zrobić, to się okazuje, że najbardziej służy twoim celom. Ja się wtedy do Kasi odezwałam i zakończyło się to współpracą i tym, że dzisiaj jestem w takim punkcie życia, jakim jestem, bo właśnie od tych 4 lat, od kiedy się odezwałam do Kasi, działam w network marketingu. I teraz drugi jeszcze taki przełomowy moment chcę Wam opowiedzieć, który czuję, że dużo mi to dało w kwestii właśnie takiego działania pomimo strachu i tego, że teraz uważam się za osobę odważną. Nigdy się nie uważałam za osobę odważną. Zawsze uważałam się za taką bardzo ostrożną, sceptyczną, ostrożnie, poprzyglądam się, a teraz uważam się za osobę odważną, że różne rzeczy robię na zasadzie bój się i rób, nie idealnie, bez gwarancji powodzenia. I bardzo dużo w tej kwestii dało mi to, że brałam udział w takim To się nazywało Obóz Wojownika i to było takie kilkudniowe, trudno powiedzieć, żeby to było szkolenie, bo to było bardzo dużo takie, to nie polegało na tym, że siedzę i słucham, tylko polegało na tym, że brałam udział w różnych takich aktywnościach, zadaniach, które właśnie miały pomóc w tym, żeby przełamywać się z różnymi rzeczami. I dla mnie już samym aktem odwagi było to, że leciałam sama samolotem do Barcelony, bo zawsze jak lecieliśmy samolotem, to mnie przerażają lotniska, więc ja zawsze tuptałam za Michałem i po prostu dla mnie najważniejsze zadanie na lotnisku polegało na tym, żebym nie zgubiła Michała. A tutaj nagle musiałam zrobić wszystko sama. W sumie zaowocowało to tym, że tak, ja się tak strasznie bałam lecieć do Barcelony sama, a jakiś czas później sama leciałam do Stanów z przesiadkami i w sumie już się wtedy tak nie bałam. Bo ten strach został oswojony, że ten strach jest w głowie tak naprawdę. Ale dobra, bo ja jestem królową dygresji. I okej, na tym obozie wojownika mieliśmy różne zadania, które musieliśmy robić, które były związane z naszym ciałem. I tutaj właśnie też jest dobrze zadać sobie takie pytanie, jakie wyzwania są dla ciebie niewygodne, a mogą wzmocnić twoje takie poczucie, że ty możesz się skonfrontować z tym, co jest dla ciebie trudne, niewygodne i budzi strach. Dla mnie rzeczy właśnie, jedną z rzeczy, która jest trudna, niewygodna i budzi strach, to są różne rzeczy, które trzeba robić ze swoim ciałem. I jeżeli ja wcześniej nie mogę zbadać terenu i przygotować się, to już akurat nieważne, czy z ciałem, czy z czymkolwiek, ale jeśli ja nie mogę wcześniej zbadać terenu i przygotować się, to czuję się niepewnie i mnie to przerasta. I na przykład było właśnie tak na tym obozie, że my totalnie nie wiedzieliśmy, jak będą wyglądały te zadania i kiedy był pierwszy dzień, że była zbiórka, bo dostaniemy swoje zadania, to ja się po prostu popłakałam. Ludzie nie wiedzieli, co mi się dzieje, bo ja stoję i ryczę. Zaczęli się właśnie pytać, co się dzieje. A ja mówię, że po prostu mnie przerasta to, że ja nie mam tutaj kontroli. Że ja nie wiem, jak będzie wyglądać to zadanie, że nie zdążyłam sobie nic sprawdzić, bo tak to cokolwiek na co się zdecyduję gdzieś tam robić, to z reguły robię research, wypytuję innych ludzi, sprawdzam w internecie, a wiedziałam, że jeżeli chodzi o ten obóz, no to właśnie o to chodzi, żeby nie wiedzieć, co się tam wydarzy. No i teraz zmierzam właśnie do tego, że przechodząc przez te wszystkie zadania i przechodząc przez to wszystko, co się tam wydarzyło, poczułam właśnie, że po drugiej stronie strachu jest to, czego pragniesz. I że to jest też takie bardzo wyzwalające i dające poczucie mocy.
Że już właśnie nie przestajesz się czołgać, tylko budujesz tak naprawdę też takie większe zaufanie do samego siebie i do swoich możliwości, nie uzależniając tego od opinii innych osób i od tego, że potrzebujesz gwarancji sukcesu. Nie wszystko, co robisz, musi się zakończyć sukcesem, a w zasadzie jest to nierealne. Jeżeli jest ktoś, kto mówi Wam, że nigdy nie miał żadnej porażki, nigdy nie było tak, że w życiu mu coś nie wyszło, to znaczy, że tak naprawdę ta osoba w zasadzie nic nie robi, tylko żyje jak najbezpieczniejszej przestrzeni i nie wychyla nosa i tyle, bo to jest nierealne, żeby nie mieć niepowodzeń. A ludzie, którzy mają duże sukcesy, bardzo często właśnie mówią, że zaliczyli mnóstwo porażek, mnóstwo niewypałów, mnóstwo prób i błędów, mnóstwo sytuacji, kiedy ktoś ich wyśmiał, bo mówił, że to jest nierealne do zrobienia. No i teraz chcę Ci jeszcze jedną rzecz opowiedzieć, odpowiadając właśnie na pytanie, czy to jest realne, żeby przestać się bać. Są właśnie różne sposoby na to, żeby gdzieś tam się popchnąć do konfrontacji z tym strachem. Tutaj podzieliłam się kilkoma przykładami, które u mnie się wydarzyły. A aktualnie biorę też udział w takim rocznym programie szkoleniowym pod okiem Erika Worre, który jest po prostu mistrzem, jeżeli chodzi o network marketing, wykreował wielu milionerów. I na ostatnim spotkaniu właśnie z Erikiem Worre dostaliśmy jako uczestnicy tego szkolenia zadanie, żeby skonfrontować się ze swoimi strachami. Bo cokolwiek chcesz w życiu robić, jeżeli chodzi o network marketing, czy chodzi o inne rodzaje prowadzenia biznesu, czy chodzi o jakieś inne twoje życiowe cele, to to, czy ty zrealizujesz to, czego pragniesz, to w ogromnej mierze, ogromnej mierze zależy od twojej głowy, od twojego sposobu myślenia, od twojego nastawienia i od twojego sposobu zarządzania strachem. I Erik zadał nam zadanie, żeby wybrać swój strach. Strach, który cię blokuje przed dalszym rozwojem twojego domowego biznesu. Ty możesz wybrać swój strach, który czujesz, że cię blokuje, że coś bardzo chcesz, znaczy czujesz z jednej strony, że powinnaś to zrobić, bo to jest droga do tego, żeby pójść do przodu ze swoimi celami, a z drugiej strony boisz się i mnożysz właśnie te takie wymówkozy i wątpliwości. Jak masz wybrany ten strach, to teraz sposobem na to, żeby go przełamać, jest jedna rzecz.
Jeszcze zanim powiem konkretnie, o co chodzi, to jeszcze chcę Ci wtrącić taki wątek, że są momenty, kiedy rozwijamy się małymi krokami i to jest proces i trzeba dać sobie czas i czasami nie wywierać na siebie samego zbyt dużej presji, tylko doceniać te małe kroki. Ale są też momenty, kiedy trzeba rzucić się na głęboką wodę. Jeżeli jest przed tobą przepaść, to małymi kroczkami tej przepaści nie przejdziesz. Musisz wykonać duży skok. I to, co teraz Ci chcę powiedzieć, to ćwiczenie, to jest skok przez przepaść. To jest coś, żeby po tym etapie małych kroczków przestać właśnie iść tip-topami, no bo przepaści w ten sposób nie przejdziesz, tylko no runiesz i będziesz się od nowa wygrzebywać. Teraz musisz wykonać skok. I teraz jak ten skok możesz wykonać? Sposób na przełamanie tego konkretnego lęku to jest zrobienie tego, czego się boisz, w ekstremalnie dużej ilości powtórzeń w jak najkrótszym czasie. Na przykład załóżmy, że boisz się jeździć samochodem. To jest zły przykład, bo mnie dotyczy. <laughs> Ale dobra, skoro to mówię, to będę musiała to zrobić. Załóżmy, że boisz się jeździć samochodem. To Twoim wyzwaniem jest, żeby przez następne 7 dni jeździć dużo samochodem. Powinno być przełożone na kilometry, ale nie umiem tego przełożyć na kilometry. Może ktoś pomóc, ale to musi być ekstremalnie dużo, tak? Nawet ja nie umiem oceniać odległości, więc nie wiem, czy 100 kilometrów to ile i 50 kilometrów to ile. Ale dobra, w 7 dni jeździsz jak najwięcej samochodem, pod jakimkolwiek pretekstem, czyli jedziesz do Biedronki po masło, jedziesz do lasu na spacer, jedziesz do koleżanki, jedziesz jak najwięcej razy. Jeżeli Twoim wyzwaniem jest na przykład to, żeby odważyć się nagrywać live'y na Facebooku. To był mój ogromny lęk, o Boże. Jak ja sobie przypominam 4 lata temu siebie nagrywającą pierwszego live'a, to ja się tak bardzo trzęsłam, że kiedy wcisnęłam już zakończ, to jeszcze pół godziny po tym live'ie czułam, że serce mi wali, mam je gdzieś w gardle i całe ciało mi tak drży, że nie umiem nad tym zapanować. Ale zrobiłam to. Zrobiłam to i zaczęłam nagrywać kolejne live'y. Jeżeli ty czujesz, że masz coś do przekazania innym ludziom i że live'y to jest droga do tego, żeby wyrazić to do innych osób i jest to bardzo prosta droga, to Twoje zadanie to jest w ciągu 7 kolejnych dni nagrać 100 live'ów. Brzmi mocno, tak? Ekstremalnie na zasadzie what the fuck, 7 dni, 100 live'ów, czy ich pogięło? No to wtedy pytanie brzmi na zasadzie, no chcesz przełamać ten strach, czy chcesz się dalej czołgać? Ja Ja też biorę udział w tym wyzwaniu aktualnie, więc zamawiam trzymanie kciuków albo tak naprawdę dołączenie do tego, żeby podjąć swoje wyzwanie ze swoim strachem. Ja jako mój strach wybrałam działanie na TikToku. TikTok to jest dla mnie teren totalnie nieznany, totalnie jestem w to zielona. Mam ściągniętą aplikację i do tej pory zrobiłam 2 TikToki. A moje zadanie przez kolejne dni, począwszy od dzisiaj, to jest zrobienie 100 TikToków. Na razie zrobiłam 0. <laughs> Także zaraz po tym live'ie zabieram się za TikToka, dlatego że dzisiaj muszę tak naprawdę zrobić 14 TikToków. Co ja wierzę, że mi to da? Ja wierzę, że mi to da, że właśnie kolejny raz poczuję, że po drugiej stronie strachu jest to, czego ja chcę. Że będę kolejny raz wzmocni to takie moje poczucie zaufania do siebie i zaufania temu, że mogę dać sobie radę z różnymi sytuacjami, nawet z tymi, którymi się czuję niepewnie, niekomfortowo, że jest to dla mnie teren nieznany, że jest to wystawienie się na opinię innych ludzi, ale ja wcale nie muszę podążać za opinią tych osób. I na pewno jeżeli zrobisz coś, czego nie znasz, dużo razy w krótkim czasie, to na pewno będziesz na ten temat wiedzieć znacznie więcej niż wiedziałeś przedtem, tak? Czyli ja jestem przekonana, że za tydzień w poniedziałek już będę mogła Wam tak naprawdę nagrać live'a pod tytułem jak działać na TikToku, bo przez 7 dni będę na TikToku tak naprawdę naparzać. Okej, daj znać w komentarzu, jaki jest Twój strach. Czy masz w sobie decyzję, żeby się z nim skonfrontować i co Ty na to, żeby podjąć takie szalone wyzwanie, ale właśnie takie szalone wyzwania, jestem przekonana, że dają nam właśnie ten skok przez przepaść i oznacz po tym live'ie osobę, którą chcesz wesprzeć w tym, żeby mogła nauczyć się oswajać swój strach. I lecimy odważnie, czyli bój się i rób.